Dlaczego przy jednej osobie czujesz spokój, a przy innej napięcie, jakbyś musiał się bronić? Odpowiedź kryje się w twojej wewnętrznej mapie relacji, która powstała, gdy byłeś dzieckiem. To wtedy twój mózg uczył się, czym jest bliskość i czy może być bezpieczna. To ten schemat decyduje dziś, czy w miłości czujesz się spokojny, czy ciągle musisz się chronić. Nasze pragnienie bliskości to nie kaprys, to biologiczny mechanizm przetrwania, to system przywiązania, który, jak opisał John Bowlby, działa jak wewnętrzny kompas, kierując nas ku bezpieczeństwu. Im większe poczucie bezpieczeństwa w relacji, tym większa swoboda w świecie. To paradoks zależności. Dobre więzi nie ograniczają, one dodają siły, dają odwagę, by być sobą. Dlatego relacje nie są luksusem, są neurologiczną koniecznością. Psychologia mówi o czterech mapach przywiązania, stylach, które wyznaczają nasz sposób funkcjonowania w bliskości. Styl bezpieczny mówi: bliskość jest dobra, ufam i daję przestrzeń. Styl lękowy pyta, czy naprawdę mnie nie zostawisz? Chce bliskości, ale boi się odrzucenia. Styl unikający woli dystans. Bliskość to ryzyko, muszę się wycofać. Styl zdezorganizowany jest rozdarty. Pragnę bliskości, ale jednocześnie się jej boję. To chaos. Choć ta mapa kształtuje się wcześnie, nie zamyka nam drogi. To schemat, który możemy zobaczyć, zrozumieć i zmieniać. Związek to spotkanie dwóch map, a jedną z najtrudniejszych kombinacji jest duet lękowy z unikającym. Im bardziej jedna strona zabiega o bliskość, tym bardziej druga się oddala. To emocjonalna pułapka. Ale masz wpływ na to, jak dziś reagujesz. Zmiana zaczyna się od uważności, od tego, by zauważyć, co się z tobą dzieje, gdy bliskość staje się trudna. Jakie myśli się pojawiają, jakie emocje, co robi twoje ciało? Kolejny krok to świadoma komunikacja. Mówienie otwarcie o swoich potrzebach i lękach. To nie słabość, to siła i dojrzałość. I na koniec obserwacja. Zobacz, kim się stajesz przy tej drugiej osobie. Czy ciało się rozluźnia, czy napina? Czy możesz być sobą, bez udawania, bez lęku? Bo prawdziwa miara więzi to nie to, jak bardzo kogoś kochasz, ale to, kim się przy nim stajesz.